Bohdan Kitajewski, lat osiem, zamordowany w kolonii Reczyszcze. Krysia Szczotarska, lat dziewięć, zamordowana we wsi Ujeźdźce.
Tematyka pomordowanych Polaków na Kresach Wschodnich rzadko staje się tematem spektakli teatralnych. Co pana skłoniło do, właściwie do podjęcia tego wyzwania i zajęcia się tą tematyką?
No niekoniecznie to, od czego pan zaczął, że jest to rzadkie. Faktem jest, że spektakl Teatru Nie Teraz Ballada o Wołyniu jest pierwszym w Polsce pełnowymiarowym spektaklem teatralnym poświęconym tej tematyce. Co mnie skłoniło? No myślę, że przede wszystkim korzenie rodzinne. Moja rodzina jest w całości z Wołynia, jestem pierwszym urodzonym, że tak powiem, po tej stronie Buga. I długie lata we mnie to rosło. Ja teatrem zajmuję się trzydzieści kilka lat i ten spektakl rósł we mnie, myślę, około piętnastu. Ja musiałem do niego dorosnąć i moi aktorzy musieli ze mną do niego dorosnąć. Myśmy bardzo długo pracowali nad tym spektaklem, ponad rok. I najpoprzedzone to było długimi warsztatami też, takimi przygotowującymi ludzi, także od strony czysto historycznej, informacyjnej, bo jest to niestety temat nawet nie tyle zapoznany w Polsce, co zakłamany tak po prostu. I w młodych ludziach, młodszych ode mnie, moich aktorach, trzeba było zbudować tą historię i ona musiała przez nich się przegryźć po prostu. I to, myślę, był jeden z najważniejszych powodów, a na dodatek jeszcze ogromne wyzwanie artystyczne, aby opowiedzieć tego typu historię, nie wchodząc w klimat, którego nikt z nas nie lubi, pamiętając szkołę, czyli w klimat, w klimat akademijny, martyrologiczny li tylko, aczkolwiek o krwi i o cierpieniu nie da się nie opowiadać, mówiąc o tej historii.
Obudziły nas krzyki dobiegające z zabudowań stryja Adama i właściciela wiatraka o nazwisku Siatecki. Przeraźliwe były krzyki pana Siateckiego. Przerażające. Ten człowiek musiał strasznie cierpieć.
Łączy pan elementy artystyczne i edukacyjne. Czy któryś z tych elementów przeważa, czy też raczej uzupełniają się?
Edukacyjny z, z natury. Od tego zaczęliśmy naszą wymianę zdań, bo jeżeli coś jest pierwsze, porusza temat, który nie jest poruszany, w książkach do historii go nie znajdujemy, z natury swojej będzie to edukacyjne. Jeżeli ktoś weźmie do ręku nasz folder spektaklowy, specjalnie przygotowany i dość komplementarny, to jest to element edukacji. Natomiast decydowało w tym, że w ogóle ten spektakl Jest pokazywany ludziom to, że forma artystyczna została przez nas zaakceptowana i ja uznałem, że to jest przede wszystkim dzieło artystyczne, a w drugiej kolejności będzie to edukowało.
Czy te elementy edukacyjne sprawiają, że spotyka się pan z jakimś odzewem, szczególnie wśród młodego pokolenia?
Tak, ogromnym. My już kilkanaście razy to graliśmy. Premiera była w maju tego roku w Muzeum Niepodległości w Warszawie. Wędrujemy z tym po kraju. Kolejne zaproszenia otrzymujemy i to jest wielka dla nas radość, bo po to jest teatr, aby był dla ludzi, a ten temat dwa razy bardziej. I e, miewamy publiczność, dla której ta opowieść jest dotykaniem ich własnego życiorysu i to jest ogromne wyzwanie dla nas jako twórców, zetknięcie z takimi ludźmi. I, bywa, I spotykamy się z ludźmi, którzy mają po kilkanaście lat, dla których właśnie decyduje na pierwszym wejściu w ten spektakl odczucie artystyczne, emocja. I poprzez tą emocję ewentualnie oni potem szukają odpowiedzi na wiele pytań, które my im budujemy poprzez tą emocję spektaklową. I te pytania się pojawiają. Pojawiają się w recenzjach, w różnych rozmowach, bo przecież nie recenzują nas tylko ludzie, dla których to jest rzecz dokładnie znana lub rozumiana lub przeżyta.
Jeden z banderowców uderzył mamę w głowę siekierą. Mama upadła, wypuszczając z rąk Tadzia. Po niedługiej chwili ponownie dobiegli do mojej mamy i podcięli jej gardło. Ja leżałam obok i ze strachu chyba nawet nie oddychałam. Jeszcze żyła, kiedy zdarli z niej szaty i podcinali piersi. Mama i Tadzio strasznie się męczyli. Mama powyrywała sobie długie włosy z głowy. Była strasznie zmieniona. Prosiła o wodę. Dopiero jak się trochę uspokoiło, pobiegłam na nasz ogród i na listku kapusty przyniosłam jej trochę wody, ale nie podałam, bo już nie jęczała. I bałam się jej, bardzo się jej bałam.
jedenastego lipca, więc w rocznicę wołyńską graliśmy Fundacji Polskiego Państwa Podziemnego w Warszawie na ich zaproszenie. Ale nie tylko. Graliśmy też także w Warszawie na przykład na zaproszenie organizacji studenckich działających przy Akademii Teatralnej w Collegium Nobilium. A więc zupełnie, można by powiedzieć, dla tej tematyki abstrakcyjna sprawa, no ale to być może ze względu na to, iż nasz teatr jest dość znany i wpisany trochę w historię polskiej alternatywy, I dodatkowe wyzwanie też dla zapraszającego pojawiło się w tym, że zrobili taki spektakl. O co tu chodzi? Dobre to było przyjęcie i kapitalne zetknięcie z tymi ludźmi.
Czy ktoś może potwierdzić to, co pani mówi? Że co? Nie żyją. Szanowna pani, tak to każdy może powiedzieć. Pani wie, ilu tutaj różnych kombinatorów i naciągaczy przychodzi? Muszą być jakieś dowody.